E, typie, masz coś mewki ogarnąć? O, cześć! A jak ty masz na imię? Słuchaj, Serafin. Nie tędy droga. Nie tędy droga, chłopie. Narkotyki to jest zło. A ty masz matkę i ojca? No to nie wychowali cię, chłopie, należycie. Bo najpierw się mówi dzień dobry. A nie. Chłopie! Szmata.